Dobiegniew to trzytysięczne miasto położone na malowniczych terenach województwa lubuskiego. Główne problemy blokujące rozwój miasta to popegeerowska spuścizna dziedziczona przez kolejne pokolenia, nieuporządkowana przestrzeń publiczna, stagnacja gospodarcza oraz niska aktywność społeczna. Szansą na odwrócenie negatywnych trendów stał się projekt Dobiegniew chce tu mieszkać, pracować i żyć.
Myślę, że największym problemem dla Dobiegniewa jest migracja młodzieży, która studiując na ośrodkach uniwersyteckich nie powraca do naszego miasta. Chcemy temu zapobiec, dlatego program rewitalizacji z bardzo dużym nastawieniem na społeczność lokalną i mieszkańców gminy Dobiegniew.
Jednym z głównych wyzwań i zarazem szansą na poprawę sytuacji mieszkaniowej i ożywienie gospodarcze Dobiegniewa jest zagospodarowanie zdegradowanych terenów będących niegdyś zapleczem warsztatowo-magazynowym P G R.
Mamy zamiar zainwestować w serce naszego miasta i wybudować mieszkania komunalne dla naszych mieszkańców, ale też ożywić życie gospodarcze. W samym sercu tego placu powstanie pawilony handlowo-usługowe dla rozwijania małej przedsiębiorczości w Dobiegniewie.
Mając na względzie aktywność społeczną, gmina Dobiegniew opracowała dokumentację techniczną na modernizację zabytkowego arsenału i jego adaptację na Centrum Aktywizacji Lokalnej. Cel, jaki nam przyświecał, to budowanie kapitału społecznego, to zaktywizowanie społeczności i przeciwdziałanie biernym postawom życiowym. To tutaj będzie szeroki wachlarz zajęć adresowany do dzieci i młodzieży, obserwatorium astronomiczne z pracowniami, miejsca spotkań i działalności grup formalnych i nieformalnych z terenu całej gminy.
Obok długofalowych projektów inwestycyjnych w Dobiegniewie podjęte zostały inicjatywy wspierające już istniejące programy z zakresu polityki społecznej i rozwoju zawodowego, czego przykładem jest rozszerzenie działalności Centrum Integracji Społecznej.
My zajmujemy się pracą z osobami, które mają problemy. Różne. Są to problemy brak pracy, uzależnienia, czasami samotne rodzicielstwo, czasami odbycie kary więzienia. My staramy się jakby tym ludziom trochę zmienić, pomóc zmienić myślenie. Myślę, że na tym właśnie polega rewitalizacja. Są to działania i szkoleniowe, dające im kwalifikacje i jakby narzędzie, które mogą się posłużyć po opuszczeniu naszego centrum. I działania takie zwykłe ludzkie, czyli wsparcie, rozmowa. Są to terapie i uzależnień, i rodzinne.
Ważnym celem projektu modelowego jest zachęcenie mieszkańców do włączenia się w proces rewitalizacji oraz kształtowania lokalnej tożsamości w różnych grupach wiekowych.
W ramach projektu Dobiegniew Chcę tu pracować, mieszkać i żyć prowadziłam zajęcia filmowe Cel wszystkich zajęć prowadzonych przez także innych nauczycieli był taki sam. Przede wszystkim włączenie właśnie mieszkańców, tak, w te działania, przede wszystkim młodzieży i dzieci w działania rewitalizacyjne.
Uczestnicy warsztatów nagrali film o swoim mieście.
Trudnym wyzwaniem było to, żeby przeprowadzić z ludźmi wywiady. Często uciekali od kamery, nie chcieli odpowiadać na nasze pytania. No to trzeba więcej takich akcji przeprowadzać na pewno. Może przekonaliśmy kogoś, żeby tutaj zostać.
Modelowa rewitalizacja miast w Dobiegniewie to projekt o wartości jednego miliona dziewięciuset tysięcy złotych, z czego dziewięćdziesiąt procent pokryła dotacja z programu Pomoc Techniczna. Projekt realizowany był w latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dziewiętnastego.